Dobra, kochani, ogólnie to nie pytajcie, bo mam no po prostu dużo wody w oczach, bo ja mam tak zawsze, jak wstaję rano. Jest ogólnie, wstałam minutę temu, więc wyglądam tak, moje włosy wyglądają tak. Nie wiem, co się z nimi podziało. W nocy zrobiłem sobie warkoczyka na mokre włosy, więc pewnie to dlatego. Tak się aż zakręciły. Ale w sumie on mi się rozpuścił w połowie nocy, to nie wiem, co się stało. Ale ogólnie to jest 8:27, pewnie już 28. Ale jedziemy, to jest vlog Zakopanego. Więc wam pokażę, tak, ten jeden dzień w Zakopanym. Ale to jest tak, że my teraz jedziemy, ale wam pokażę drugi dzień w Zakopanym. Rozumiecie, że dojedziemy i pokażę wam room tour mojego domku. I tak. I po prostu na następny dzień się przełożymy. Czajcie? Czajcie fazę? Czy nie? No i ogólnie ja się wczoraj o 24 spakowałam, 50. Zaczęłam. <coughs> 10 minut mi to zajęło, więc wam pokażę po prostu, co wzięłam. Dobra. Dobra. No to tak. Nie przejmujcie się tym syfem, ale tam mam ubrania na dzisiaj. Wzięłam książkę. Taką. Jeszcze chyba wezmę jedną książkę, taką, wiecie, żeby przeczytać, ale bo mnie to muszę się zmotywować do czytania lektury. Nie przeczytam jej, ale nieważne. Posłucham audiobooka jak zawsze, więc tak. Ogólnie wzięłam książkę do biologii, bo pani pyta, więc to muszę się nauczyć. Wziąłem również piżamę. No jest zwykła w sumie. No może nie zwykła, bo ma ratatuja. Takie do tego krótkie spodenki. Ona nie jest tak za bardzo zwykła. <laughs> Nie jest w ogóle zwykła, jest dziwna. No ale w piżamie ma być wygodnie. W ogóle jeszcze się nie wysmarkałam, więc zaraz to muszę zrobić. <laughs> I się napić wody na pewno, bo mnie strasznie gardło boli. Dzisiaj oczywiście skarpetki itp. Itp. Wziąłem jeszcze takie body, bo ogólnie ja będę miała tam swetry, polary, więc tak, więc zwykłe bluzki pod to biorę. Takie body, bo jest mi ono potrzebne.